Halo, hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Xizer i to was w kolejnym odcinku, moi drodzy, z Phasmophobii. Także tak, tam spoko odebraliście tą Phasmophobię, co ostatnio wrzuciłem. Nawet pan Cisco, czyli pan Kacper, mój wierny przyjaciel, dziękuję bardzo, pozdrawiam w ogóle. Powiedział, żebym nagrał jeszcze, bo fajnie się ogląda obiadków albo coś, także nagram, moi drodzy. Ale zanim się wezmę za te większe mapy, bo solo to one są patologiczne i straszne, to zagramy sobie na Ridgeview Roadhouse, na średnim poziomie trudności. No i co? I tam mamy teraz bardziej przygotowani jesteśmy, jeżeli chodzi o projektor. Mamy dwa projektory, także bez zbędnego gadania zacznijmy po prostu naszą przygodę z łowienia duchów. A więc tak, w ogóle zmniejszyłem jakość tekstur na 50% ze 100. Może będzie teraz nie lagowało aż tak bardzo, mam taką bynajmniej ogromną nadzieję. Jeżeli oczywiście lubicie odcinki na tym kanale, nie tylko z EBD, ale właśnie Phasmo, jakieś inne śmianka, zostawcie łapeczkę w górę i przy okazji subskrypcję na tym kanale, jeżeli jeszcze jej nie posiadacie.
All right, we're here.
No i co? Okej.
Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Co my tutaj mamy, moi drodzy? EMF, czujnik ruchu, zdarzenie paranormalne. Bardzo easy.
I've also written some notes on the whiteboard if you need them.
Maria Wilson. No dobra, okej. Mamy tak. Przede wszystkim weźmy sobie...
Whoever was here must have summoned the ghost of the cursed object.
Znowu cztery te wziąłem, co?
Investigate it, but be careful.
Cztery kamery, w razie co? No dobra, ale tylko trzy raczej. Raczej trzy będzie nam tylko potrzebne tutaj. Dobra, a więc tak, rozkładamy to. No i co? Mamy tutaj sól, krucyfiksa jednego. Spoko, dwa aparaty, termometr, jedno pilca. Ok, jednego pilca. No to bierzemy sobie latareczkę mocną, EMF-ika i termometr oczywiście i co? No i lecimy, moi drodzy, lecimy, lecimy, zobaczymy. Wczorajszy odcinek, jak ktoś nie widział, było dość ciekawy. O, patrzcie, nie laguje aż tak bardzo, rzeczywiście. Ta mapa jest, to jest jeden z domów, który się aktywuje dopiero po wbiciu któregoś levela. Nie jestem pewien którego, ale odblokował mi się, nie wiem, który tam miałem. 15 może? Mało, dopiero druga gra na nim to jest, więc okej. Nie wiem dlaczego w sumie na średnim, skoro nawet nie wiem, jak ta mapa się prezentuje i nawet nie wiem, gdzie mam się kierować tutaj. No trochę rzeczywiście mogłem na amatorce tutaj zagrać, ale już niech będzie tak, jak jest. Będziemy na razie się odzywać do tego ducha, bo o, tabliczka Ouija, ulala. Fajnie, że nie umiem z niej korzystać. Okej, zróbmy tak. Szybko termometr. Chodźmy szybko po ten, no wiecie, po aparat, żeby zdjęcie cyknąć przy okazji. EMF mogłem też tam wyrzucić, ale to już wysrane. No okej. Siup. Z tablicy Ouija nie mam pojęcia, jak korzystać, zawsze normalnie mówię do tej tablicy, nie odpowiada mi ona, na YouTubie odpowiada wszystkim, nie wiem, jestem po prostu głąbem, wiecie, także wybaczcie. Ale tutaj tablicy to nie wiem, jak używać nawet naprawdę. Dobra, zróbmy zdjęcie, żeby było Cursed Object, siup, J, zdjęcia, ok, tablica Ouija, zarąbiście. Aparat wyrzucimy właśnie sobie może tutaj właśnie na ten, mam nadzieję, że będziemy pamiętać, że tu leży. No i co, no i szukamy, moi drodzy, miejsca ducha. Dasz mi jakiś znak, gdzie mam się kierować?
Dobra, może coś by zrzucił z szafki, byłoby miło z jego strony. Jesteś w stanie coś zrzucić z szafki, żebym wiedział, gdzie mam iść? Ale to jest duże, ja pieprzę. W sensie bynajmniej ten sam garaż jest bardzo duży. Okej, nie wiemy, gdzie są włączniki światła, czyli bezpieczniki tak zwane, <laughs> oczywiście. Ale tak. O fuck. Okej, nieważne. Okej, jest i piwnica. Są otwarte drzwi lekko. Kinda sus. Gdzie tu są bezpieczniki? Fuck, man. I have no clue, naprawdę. No, to pozdrawiam sam siebie, jak... Okej, wydawało mi się tylko, wybaczcie. Kości raczej też na tym odcinku nie znajdziemy, bo to jest mapa, którą mówię, tylko drugi raz gram. Także to będzie dość ciężkie, ale wiecie, nowości, nowości trochę. A żeby nie zanudzać widzów, okej. Mamy bezpieczniki, okej, lag był nawet jak włączyłem. Okej, czuję się no bezpiecznie, ale nie jest to piwnica chyba. Bynajmniej no nie dało... O, światło się zapaliło samo z siebie. Jesteś tu ze mną? 9 stopni. 11. Dasz mi jakiś znak? Zagrasz o tym pianinie, zrzucisz to z szafki, ten kubek żółty? No możliwe, że to jest tu ogólnie, nie mówię, że nie. To zamknijmy. W razie co, to też. To też. Dobra. Chodźmy jeszcze, bo tutaj jest jeszcze drugie piętro tutaj i tutaj jest jeszcze taka miejscówka, więc to spokojnie. Daj mi jakiś... Zagrał na pianinie, pieprzony. Jesteś tu? EMF, dobra. Czyli to jest tu rzeczywiście. Ale nie ma freezing tempsów, okej, ale jest dużo temperatura minus, się prawie nie minusowa. Witaj, witaj. Dziękuję za twój znak. Okej, rozkładamy się, widzowie. Postawmy sobie... Fajna miejscówka w sumie, taka nawet przyjemna do investigate'a bym powiedział nawet. Okej, zapalmy sobie to. Gdzie otworzył drzwi? Tutaj dotknął? Zrobimy zdjęcie tak tylko w razie co, może będą odciski palców? Nie, okej, fuck. Zmarnowaliśmy jeden ten. Jedną fotkę aparatu. Nie wiem, jak to nazwać w sumie. Klisze? <laughs> Kiedyś były klisze. Okej, dobra, idziemy po materiały. Okej, wiemy, że tutaj jest... No i dało nam znak w sumie, więc wątpię, że to już Shade, bo Shade jest jednym z najbardziej nieśmiałych ogólnie, że rzadko, często się ciężko go wykryć. Także tak, bierzmy projektor, bierzmy kamerę i na początek wszystkie kamery rozłożymy w tym całym pokoju, a potem zajmiemy się jakimś ufałką, solą i innymi pierdołami. Okej, światło sobie miga, mam nadzieję, że mnie nie zaatakuje. Nie chcę, żeby migało. Jakie fajne kompociki tutaj, ja cię chrupia. Witaj, jesteś tu ze mną? Dasz mi jeszcze jakiś znak? Okej, rozstawmy jeden na pewno tutaj na... Żebym miał wizję na fortepian. Czy tam pianino? Wie. Siup. Okej, myślę, że jest idealnie. Okej, drugi postawimy chyba tutaj, żeby była wizja, chyba że tutaj dotknął drzwi. Nie jestem pewien, których drzwi on dotknął. Rzućmy tablicę Ouija tak randomowo tutaj na może środek. Nie wiem, czy będziemy z niej korzystać. Zobaczę. Oj, światło miga.
Okej, na razie jest dobrze, na razie nie atakuje, dał nam znak, że rzeczywiście jest tam, bo zagrał na tym fortepianie, aka pianinie. Chyba fortepian tak wygląda, ale change my mind w komentarzu, jak wiecie dokładnie, co to jest. Dobrze, siup, kolejny. Raczej tej czwartej kamery nie będziemy musieli brać, ale może w razie co na orby. Tam kolega też mi kazał, się kazał, prosił, żebym wytłumaczył, o co chodzi w tej grze, ale po prostu tutaj masz investigate na duchy i musisz odkryć, który jest duch, masz itemy, to kupujesz. Okej, otworzył te drzwi. Od kibla, actually. Actually, przepraszam, ja zawsze actually, taki memik. Się mówi. Interakcja po prostu 3, okej. Może to jest jednak tutaj, czy nie? Czekajcie. No i minus 3 i okej, prawie minus 4. Mamy freezing tempsy, czyli jedne już info. Jesteś tu ze mną? Nie, tu jest 20 stopni, czyli po prostu, no, bo mogą tak sobie otwierać drzwi akurat obok. Okej, tak. O Boże, przestraszyłem się tego odgłosu. EMF 2. Witaj, witaj, dziękuję za twoje odpowiedzi. Jestem bardzo wdzięczny. Nie chcę cię skrzywdzić ani nic, więc proszę nie rób tego też. Okej, tą rozstawmy tutaj sobie ładnie. Tak pod kątem, ładnie, siup, okej, elegancko. I jedno postawimy tam w rogu, żeby miało obszar na cały pokój, żeby orby może zobaczyć, wiecie? Tak mi się wydaje. Okej, okej. No, przestraszyłem się tego, że zagrał na tym pianinie. Nie powiem. Pianinie, fortepianie. Wybaczcie, że to będę nazywał tak i tak raz na jakiś czas. Po prostu tak, no wiecie. Nie jestem w 100% pewien, więc... Okej, bądźmy kozakami, weźmy po prostu kamerę jeszcze jedną i weźmy to. Na razie jest dobrze, jak nasza psycha w ogóle. Chcę zobaczyć, bo to może... Okej, psychika jest dobra, czyli nie jest to raczej myling. Nie jestem pewien, co tam wczoraj mieliśmy. Chyba tak. Co psychika bardzo, bardzo spada ogólnie. Czy on zgasił światło? Nie chyba. On czy ona? Maria to jest chyba, czy nie? Nie jestem pewien. Okej, a więc jedną kamerę rozstawimy tutaj sobie, żeby mieć wgląd na cały prawie że pokój i plus na ten projektor. A to może rozstawimy po prostu tak randomowo też sobie. To było? Tak może, o, siup, okej, zajebiście. Nie wiem, co to się ruszyło, to było dziwne, ale okej, nie wnikam. EMF na razie nie pokazuje żadnej piątki, tylko maksymalnie było na dwójce. Może trójka, nie zauważyłem. W ogóle jak tam kamerka, jest w miarę ciemno, tak spoko, zasłania specjalnie rolety właśnie, żeby było git na nagrywkę. Jedynie tutaj mam lekko odsłoniętą do połowy, żeby widzieć moją mordę. Więc tak, ale patrzcie, rzeczywiście nie laguje gierka. Jedna jakość tekstur, która nie jest jakoś mega widoczna, pomogła. Okej, weźmy Spirit Boxa i przede wszystkim to, żeby już się pomału rozkładać tak właśnie lepiej, czyli wiecie, Spirit Boxa i notatnik dla duchów. Zobaczymy, czy nam coś powie, ale do Spirit Boxa trzeba zgasić światło ogólnie, żeby nam duch odpowiadał przez Spirit Boxa, więc na razie po prostu to rozstawimy normalnie. Mamy dwa Spirit Boxy, także jeden sobie rozstawimy tutaj, na końcu pokoju. Okej. EMF 1 jest tutaj. Okej, zróbmy tak, a drugi postawmy... A nie, mam książkę, okej. Byś był tak wdzięczny i napisał coś o tej książce tutaj, co ci postawiłem ją na środku pokoju. Bym był bardzo wdzięczny. Okej, zostawmy go na razie w spokoju. Chodźmy po kolejne materiały, czyli tak, mamy już Spirit Boxa. Otworzył drzwi. Zrobiliśmy zdjęcie, ale było jako interakcja, nie odciski palców, więc jeszcze musimy tutaj się przekonać w 100%, czy nie ma odcisków palców. No bo to się przyda. Ogólnie tak, zerowa jest aktywność, także nie mamy co się bać. Nasza psycha na takim samym poziomie, jakim była.
Co my tutaj mam za misję? Czujnik ruchu. Ok, weźmy sobie EMF-a jednego w takim razie i czujnik ruchu. Rozstawmy to pod jednym z projektorów. Myślę, że to nam da jakiś znak wtedy, bo jak... Okej, nie, spokojnie, spokojnie, nie zabije nas chyba. Zgasił światło w całym domu. Oho, zgasił wszystkie bezpieczniki. Nie będziemy szli już do tego, już pieprzyć to, wiecie. Okej, rozstawmy tutaj. Jesteś tu ze mną. Skoro EMF 1 leży tu, to drugi dajmy tutaj na szafkę. Elegancko. Okej, dobra. Spirit Box chyba teraz, ponieważ zgasił światło, więc jest większa szansa na to, że odpowie nam na Spirit Boxie, także fajnie, jak jeden Spirit Box był na końcu pokoju, a drugi na początku. Gdybyśmy mieli większy range, tak zwany, czyli zasięg na odpowiedź ducha, więc spoko byłoby. Dobra, weźmy to. Ok, jeżeli chodzi o ślady, to jeszcze na spokojnie. Weźmy jeszcze notatnik dla właśnie duchów, żeby sobie też na początku i na końcu pokoju w miarę tak rozstawić. No zgasił światło, także niefortunnie. To jest on czy ona? Maria Wilson, ok, czyli ona, to super. Mamy na razie zdjęcia dwa, dwugwiazdkowe. Możemy pójść też na piętro, zobaczyć, czy nie ma kości. Ale to za chwilkę, na spokojnie. Witaj, wróciłem. Dobra, postawmy jej tutaj. Ok, i tutaj tego dajmy. Postawiłem ci tutaj dwie książki, widzisz? Możesz coś na nich napisać. Bym był bardzo wdzięczny, jeżeli byś to zrobiła, Mario. Ogólnie nie wypowiadajmy imienia tak szybko, ponieważ jak wypowiadamy imię ducha, to jest większa szansa, że ona zaatakuje i triggeruje się. Także jeżeli chodzi o wypowiadanie imienia ducha, no to w ostateczności tylko jak chcę rzeczywiście striggerować, żeby zrobić zdjęcie, bądź, no nie wiem, chase'a zacząć. Ok, my szybko sobie zobaczmy, jeżeli chodzi o tą kostkę, czy nie ma na górnym piętrze. Jak nie, no to to pieprzymy i kontynuujemy investigate'a. Mamy jeszcze 7 klisz łącznie, że tak to nazwę. Mamy jeszcze drugi aparat, więc nie musimy się martwić o to, że nie zrobimy zdjęcia duchowi, jak się zrespi. Ok. Nie widzę tej kostki, wiecie? Jest chujnia z grzybnią i z patatajnią. Ale tu jeszcze są dwa pokoje. Ta mapa jest duża, naprawdę, ten house. Największy dom, który jest. Dasz mi jakiś znak? No nie widzę. Dobra, wywalone w tą kość w takim razie. Jak nie zajdziemy... O, kot się łasi do mnie, się przestraszyłem tego. Witaj, Lunia. Dobra. Tutaj zbadaliśmy, tu zbadaliśmy. Okej, pieprzyć to. Odpowiesz mi na moje pytania? Jesteś w tamtym pokoju ciągle? Ze mną? Jak się nazywasz? To jest Hunt!
Excuse me, what the fuck? No tak to ja tego nie zostawię was z takim odcinkiem krótkim. Naprawdę? Naprawdę? No co ja takiego mu zrobiłem? Zaznaczę, że to będzie Jinn, nie wiem dlaczego, ale no nawet nie zdążyłem. Co? Przecież ja nic nie zrobiłem. Co to był? Yurei. No co? What the fuck? Dlaczego? Za jakie grzechy? No to pozdrawiam serdecznie. Okej, weźmy sobie Edgefield House'a na średnim. What the fuck, dobra. Przede wszystkim kupmy itemy sobie, czyli tak, projektorek, EMF-a, notatniki mamy w razie co, Spirit Boxa, UV-ki nie mamy, super. Kamery 3, świeczki mamy, krucyfiks mamy, latarkę jedną nie potrzebujemy i tak. Kamerę na głowę też nie potrzebujemy póki co, czujnik ruchu kupmy. Wszystko straciliśmy w pizdu, widzowie, pieprze. Sól 2, pigułkę jedną, ale nie wiem, chyba zareagowała źle na to, że kurde powiedziałem jak jej na imię, nie? Well, nauczka na przyszłość, I guess. Okej, mamy tak. Projektory 2, EMF-y, kamery 4, a 3 statywy. Wypieprzmy tą jedną kamerę. Get the fuck out, okej. Dobra, lecimy, jeszcze jedna. No nie zostawię was z odcinkiem 12 minut. A kot się patrzy na mnie jak na idiotę. Witaj, witaj, Lunia. A kot się patrzy, kurde, ale dlaczego, Boże? To było szybkie, naprawdę. Nie spodziewałem się, że tak szybko mnie zaatakuje. Welp, no... Jeszcze nie miałem w ogóle opcji escape'a. Myślałem, że kurde tylko fejkuję hunta, ale no jak miga wam ogólnie światełko w latarce, to znaczy, że hunt jednak się rozpoczął i tak oto zdechliśmy. Także miło. Dobra, lecimy z tym, moi drodzy, jeszcze raz.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
Wykryj obecność ducha za pomocą czujniku ruchu.
And remember to check the whiteboard for help.
Doświadczy OK i przez sól. Michael Martin, spoko.
Whoever was here must have somewhere to go.
Dobra, dobra, moi drodzy, no ale nie spodziewałem się, że tak zaatakujemy nagle, fuck man. No to było niemiłe z jej strony, naprawdę. A myślałem, że przyjazny duch, kurde, który w miarę daje mi znaki, po prostu gdzie mam się kierować, a tu taki chuj jak słonia nos, widzowie. Okej, bierzmy latarkę, EMF-a i lecimy w takim razie. Dobra. Ale rzeczywiście nie laguje, jest fajnie. Ta jakość tekstu rzeczywiście pomogła, jeżeli chodzi o to. Dobra, nie będziemy na razie mówić o żadnym znaku, żeby nam nic, kurde, tutaj tylko, nie wiem, nie zabił w sekundę, bo to będzie unfortunately bardzo. A, ja nie włączyłem nawet tego termometru, wybaczcie, z tego stresu, kurde. <laughs> 17 stopni. Tak, wziąłem inną mapkę, żeby trochę różnorodności było, bo tamta to jest przesrana. Okej, otwarte drzwi od kibla. Miło. Okej, znajdźmy może najpierw tak. Okej, tablicy Ouija nie ma. Tyle wiemy. Jesteś w tej łazience? Okej, mamy Bonera. Huge Boner. Czyli Boner jest w kiblu, spoko. Tutaj ile stopni? 19,3. Okej, raczej gituwa. Dobra, dasz mi jakiś znak? 11 stopni. Tu jest garaż. Jest tu włącznik światła? Nope. A jednak jest, okej, nieważne. Okej, mamy fajny raz włącznika światła, więc bardzo mnie to cieszy. Lag.
Jesteś w tym garażu? Jest 8 stopni w garażu, więc całkiem to jest trochę sassy, bym powiedział. Włącznik, siup, dziękuję, światłość. Światłość, światłość. Ale jestem bambuzdlet, wybaczcie, czekajcie. Światło. Światło? Nie. Światło? Dzięki. Zapalmy wszędzie, żeby nasza psycha nam nie siadała tak szybko. Będzie naprawdę lepszy pomysł. Dobra, nice. I tu. Okej, git, ale ładnie. A więc piwnica jeszcze. Zobaczyć. Nie będziemy zapalać w piwnicy światła, ze względu na to, że może bezpieczniki pieprznąć naraz, skoro mamy tyle włączonych, a lubi ta gra tak trollować, więc... Okej, mamy krąg przywoływań. Czy ja to zrobię dla kontentu potem na koniec odcinka? Myślę, że tak, nawet jak umrzemy, okej. Nie będę spoilerował póki co, ale myślę, że jest to garaż. Dasz mi jakiś znak? Jesteś w tym garażu? Mi się wydaje, że jest w garażu ogólnie. Jesteś tutaj? Zrzucisz coś z szafki? Okej, I guess. Nie no, ale tu jest dużo stopni. Nie, dwa, okej, aha. Nieważne, to jest 100% tutaj. Jeden stopień, dobra. Witaj. Jak się masz? Okej, rzućmy tutaj EMF, bo tutaj jest dużo actually tych do zrzucania itemków. No i teraz tak, chodźmy sobie po aparat, zrobimy zdjęcia cursed objectom. Tutaj jest blisko resp, jeżeli chodzi o akurat ten ciężarówkę naszą, więc gituwa. Weźmy notatnik przy okazji, sobie rozłożymy tam cokolwiek, żeby już stało sobie. Może jakieś info dostaniemy, jeżeli chodzi o notatnik dla duchów. Ok, robimy zdjęcie Bonera. E, dobrze, zdjęcia, kość, zajebiście. Teraz szybko chodźmy zrobić temu pentagramowi. Będzie Poggers. Dobra, w końcu gra z kością. Ok, J, krąg przywoływań, bardzo fajnie. A więc, okej, aparat, zmarnowane klisze dwie, ale bardzo już tam porusza ostro, co? A drogi, okej. Zrzucił coś? Czy mi się wydawało? Jesteś tu? Okej, zróbmy zdjęcie actually. Iś. Odciski palców, 3 gwiazdki. I tak tą grę można porabiać. Okej, mamy clear info, że mamy odciski palców bez UV-ki. Zajebiście, moi drodzy. Okej, postawmy jeden tutaj EMF, potem drugi tam sobie postawimy. Okej, skoro tutaj była aktywność, postawmy tutaj sobie jeden notatnik. Postawiłem ci notatnik, możesz coś w nim zanotować, cokolwiek napisać, bym był bardzo wdzięczny. Okej, zawijamy stąd póki co. To zamknijmy, bo nie ma co na razie. No i tak, kamery, chodźmy rozstawiać sobie. Jest dobrze, jest dobrze póki co, bardzo fajnie. Jak nasza psycha?
Który to miał? Jakim sposobem mamy już tylko 37% psychy? Co? To jest niemożliwe, to musi być Yurei. Jak nie, to nie uwierzę własnym oczom, bo żeby tak ostro psycha spadała, to jest aż niemożliwe. Ja jestem, przecież to jest niedługi investigate póki co i nic się nie działo, tylko drzwi się ruszyły. Co? Okej, skoro ruszył tymi drzwiami, myślę, że tak, jeden projektor damy póki co tutaj. Elegancko. A drugi może tutaj, bo tutaj nie ma gdzie w sumie rozkładać tych projektorów. Nie bij, proszę. Okej. Ale ta psycha to jestem trochę zaniepokojony, jak szybko spada, bo im mniejszą psychikę mamy, tym bardziej jesteśmy możliwi do ataku, jakby. Duch może nas zaatakować prędzej po prostu, im mniejsza psychika. Dobra, bierzemy projektor jeszcze jeden, jeszcze jedną kamerę. Fuck, man. Naprawdę. Okej, w razie co, jak odpalimy ten krąg tam. To sobie już tak, wiecie, tutaj czajam w głowie, co tutaj będę robić, jak krąg się odpali. Okej, rozstawmy rzeczywiście jedną tutaj jeszcze, ten projektor. Myślę, że nie ma gdzie indziej naprawdę, a tutaj będziemy mieli całą ściankę wtedy taką jakby zabezpieczoną, jeżeli chodzi o wizję projektora. Chodźmy po kolejną kamerę i przy okazji myślę, że Spirit Boxa. Ale ta psycha, jestem trochę zaniepokojony, że znowu sobie umrzemy, nie? Tak, tak for real. Okej, dobra. Weźmy ten Spirit Box i tą kamerę ostatnią rozstawimy ją na koniec pokoju, żeby widzieć orby w razie co. Tak jak zawsze oczywiście. Typical, typical. Można też orby widzieć w taki sposób, właśnie włączymy Night Vision i sobie nosimy to tak, ale zobaczymy na kamerze, żeby był more fun po prostu. I też będziemy mieli wizję na oba ten. Freezing Tempsy chyba. Minus 11. Oh my fucking god. Okej. Czyli to niemożliwe, że będzie ten, bo odciski palców było. Co ja gadam? Czekajcie, mroźny temp. Something's not right here. Okej, wyrzućmy tutaj. Albo te odciski palców są nieprawdą, ale co tak psycha? Może ta interakcja z tymi drzwiami, że po prostu się otworzyła. Nigdy tak nie miałem, że tak psychika nagle spadła, to jest dopiero początek Investigate'a, naprawdę. Okej, kamery wszystkie rozłożone. Co teraz? Aparat. Okej. Spróbujmy tak. Jakie mamy questy tutaj? Czujnik ruchu przez sól, okej. Weźmy czujnik ruchu. Póki co spokojnie i notatnik. Sól zaraz, bo to musimy mieć aparat. Także z tym to spokojnie. Okej, na razie jest całkiem git, nie atakuje, znaków mega dużych nie daje, więc też spoko. Tu jest jeden notatnik, drugi dajmy tutaj na koniec tego pokoju. Mam jeszcze weku. Okej, to postawmy tutaj, gdzie jest projektor. Gdzieś, okej. Aparat jest, jeden w razie co. Dobra. Tuptamy po sól w takim razie, skoro mamy tam aparat i po światło chemiczne, żeby zrobić zdjęcie kroku. Zawsze jakiś, wiecie, dowód.
Ej, siup. Ej, siup. Krucyfiks w razie co może by się też przydał, jakby zaczął atakować. Ale też kadzidło jest bardzo dobrym sposobem na odpędzenie podczas chase'a, więc będziemy musieli o tym pamiętać bardzo. Okej, zobaczmy, czy tutaj tupta gdzieś. O projektorów tutaj. Mamy drugą sól w razie co, więc na spokojnie. Poczekajmy. Jesteś tu ze mną? Dasz mi jakiś znak? Wdepniesz w tą sól? Okej, rozstawmy to. I chodźmy po drugą sól i rozstawimy ją na końcu pokoju. Na końcu garażu w sumie to jest garage. Garage, garage, więc no. Dobra, tu tańsko. Jest spoko, jest spoko. Potem sprawdzimy kamerę, weźmy to. I weźmy tą UV-kę, w razie co właśnie jakby kroki, bo kroki się nie zaliczają do odcisków palców, moi drodzy, jak coś. Kroki to kroki, odciski palców to jest co kompletnie innego. Więc musimy to mieć na uwadze też. No i dobra, czy stepnął? Nie stepuje, nie jest stepującym bratem. Okej, myślę, że sól jest tutaj ładnie roztegowana, bo tu jest tak, minusowe temperatury na spokojnie są. Jesteś w stanie stepnąć w tą sól tutaj, co rozstawiłem? Ufałkę mamy w razie co. Dotkniesz te drzwi, otworzysz dla mnie je i się zamkniesz? No, zero reakcji. Okej. Okej, moi drodzy. Czy jest to możliwy w Wraith? Nie. Gdzie są ślady? Przecież on stepnął tutaj. Okej, okej, widzę. Iś. Dobra. Okej, kroki mamy już to. Elegancko, elegancko. EMF zadziałał. Spoko, niech sobie stepuje. Tutaj stepnął chyba, tak? Słyszę go. Słyszę cię, jesteś tutaj, nieprawdaż? I z tych śladów dokładnie, wiecie? Się tak mizernie trochę. Okej, mamy freezing temps, póki co i tak, dobra, okej. Zaraz do ciebie wrócę. Wyrzućmy to. Co jeszcze tutaj nie rozstawiliśmy, co? Czujnik ruchu. Okej, przede wszystkim sprawdźmy póki co. A, ale nie zgasiłem światła, to zaraz wrócimy tam. Psycha nasza pewnie siadła ostro już, tak mi się wydaje. Okej, nie jest jeszcze źle. Weźmy krucyfiks na spokojnie i weźmy czujnik dźwięku. Fajnie sobie to rozstawimy i zobaczymy. Krucyfiks, jak ktoś nie wie, to jak rzucamy go w jedno miejsce, to uniemożliwia atak ducha przez paręnaście sekund, ponieważ on się zaczyna spalać. Także myślę, że idealnie jak postawimy sobie go w drzwiach, jak będziemy uciekać. Też można go rzucić na ducha i wtedy uniemożliwia mu to. A na razie w ogóle czujnik ruchu przestał działać, więc to jest bardzo dziwne troszkę, bo nie piknął. O Boże, jedyny pieprze, już myślałem. EMF 5. Okej, w razie co? Bardzo możliwe, że jest to Jinn. Nie zrobiłem mu zdjęcia. Fuck, najgorzej. Nie wiem jak z tymi odciskami palców. Dlaczego mnie straszysz? Nie bądź taki dla mnie zły. Boże, jedyny. Okej, rozstawmy go tutaj, na środku. Co może? Może piknie prędzej. O fuck, man. Przestraszyłem się. To był tylko hunt. To nie był hunt, on tylko zaczął mnie spookować. Jak... Znowu. Okej.
Mamy zdjęcie ducha trzygwiazdkowe, ja pieprzę, dobra, pog. Totalny pogers mój. Dziękuję za twoje znaki, ale spokojnie. Ale to widać, że jest dżin. Strasznie broni swojego terytorium. Dżin jest to rodzaj ducha, który po prostu broni swojego miejsca śmierci tak ostro właśnie i atakuje strasznie, jak poczuje się zagrożony. Także no mi się wydaje, że to bardzo możliwe, że jest ten dżin. Mamy trochę dowodów już, bardzo ładnie. Oj, aktywność, o ja pieprzę, czujnik dźwięku 10? Myślę, no, maksymalne. No nieźle, okej, spójrzmy na te kamery. Nie wiemy jak do końca z tymi na pewno odciskami palców, ale skoro gra powiedziała mi, że są odciski palców i mamy to zapisane w zdjęciach, to myślę, że na spokojnie jest to możliwe. Bardzo. Więc tak, myślę, że nic na projektorach nie zobaczymy, bo jest raczej pewniak, że jest to dżin. Tylko jeszcze może wam przedstawię po prostu, jak działa ten krąg. Najwyżej zginiemy, ale chociaż kontencik, wiadomo, wiadomo. Co tu na tym ekranie mam? O, fuck, brudne. Dobra. No raczej tutaj nic nie widać na projektorach, nieprawdaż? Tutaj na daleko nawet mamy dwa. Ładne rozstawienie ogólnie garaż, myślę, że całkiem spoko do Investigate'a osobiście. Tak sądzę. Okej, mamy wszystko. A ten czujnik ruchu tylko jeszcze, kurde, no naprawdę. Weźmy to i to w razie co. Bo jak zacznie nas chase'ować, to wtedy możemy podpalić ten kadzidło i nas przestanie. Chase to był actually, przepraszam. Wiem, to ja już tak mówię po prostu z mema. Zobaczcie już. Oj. Jesteś tu ze mną? To zaliczyło się do stepa jako czujnik ruchu? Nie mam pojęcia, pieprzę to, naprawdę, jest za dużo dowodów. Teraz tak, moi drodzy. Pójdę wam pokazać, o co chodzi. Aparat musimy wziąć. Uff, tylko jak ja teraz to zrobię? Okej, jest to ogólnie bardzo groźne. Jeżeli nam duch się nie ujawni, to możemy, jak jest właśnie w domu okrąg, możemy go przywołać i mamy 100% szansę na zrobienie zdjęcia, bo wtedy jest jakby zablokowany. A teraz tak, szybko, co my chcemy zrobić? Jest tu szafa jakaś? No tu jest dobry taki nawet... Tak, gdzie jest szafa? W którym tym pokoju? To ogólnie i doprowadzi nas pewnie do śmierci, ale chcę kontencik pokazać wam. Tu jest szafa, okej. Dobra, jolo, moi drodzy, idziemy tam. Potrzebujemy do tego zapalniczki. Mamy aparat, więc git. I zrobimy tylko jedno zdjęcie i się zmywamy, bo chyba 5 sekund to jest tylko zablokowany. No i tak, F, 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 F. O Boże. A umieramy, wiecie? Sprintujmy póki co. Eo, eo.
No tak myślałem, że to się tak skończy. Niestety, jakbym się nie zablokował jak idiota, to może coś z tego było, ale tak działa ten krąg przywoływań, moi drodzy, jak widzicie, no. <laughs> Tak myślałem, że się schowam, ale się zablokowałem tam na początku, no i rytuwa. No także dzisiejsze investigaty, powiem wam, że całkiem niezłe. <laughs> Ale no tak to uciekł bym raczej z gaty, byśmy zarobili pieniądze, ale zrobiłem to dla was, żebyście widzieli, jak działa krąg przywoływań. I był to dżin rzeczywiście, no. Ubezpieczenie, pieniążki. No ale tak to się prezentuje, moi drodzy, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek z Phasmophobii. Jeżeli chcecie więcej, <laughs> zostawcie łapkę w górę i dajcie znać w komentarzach. No i co? Tyle tak właściwie. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, miłego wieczoru, nocy, dnia, popołudnia. Nie wiem, o której godzinie to oglądacie. Także trzymajcie się, do następnego i papa. Pa.